Kto wychodzi zwycięsko ze starcia człowieka z wózkiem widłowym? Co dają pasy bezpieczeństwa podczas zderzenia? Jak być eko we własnym domu? To tylko niektóre z propozycji, z jakich mogli skorzystać uczestnicy pikniku bezpieczeństwa w firmie Mondi Simet w Grabonogu. Z zaproszenia do nowoczesnej firmy skorzystało w sobotę ponad pięćset osób. Wśród nich byli i pracownicy zakładu oraz ich rodziny, ale także goście z zewnątrz.
Nasz piknik poświęcony jest dwóm aspektom: bezpieczeństwu w pracy, ekologii i fajnej zabawie.
Kilka godzin sobotniego popołudnia wypełnione było atrakcjami, które zadowolić mogły i najmłodszych, i dorosłych. Dzieci opanowały między innymi strefę plastyczną i symulatory samochodowe. Były też specjalnie dla nich przygotowane inne atrakcje. Dorośli mogli przekonać się, jak ważne jest bezpieczeństwo w pracy i w życiu codziennym, ale też na przykład zobaczyć, co widzą strażacy w zadymionym pomieszczeniu.
Nam zależy wszystkim, żeby bezpiecznie dojść, bezpiecznie być w pracy, bezpiecznie wrócić do domu i bezpiecznie być także w domu na co dzień, więc taki piknik ma dać trochę do myślenia nam na temat bezpieczeństwa.
Każdy z odwiedzających fabrykę mógł też zwiedzić zakład i wziąć udział w konkursach albo samemu spróbować złożyć karton. Piknik był także okazją do promowania ekologicznego stylu życia. Jak podkreśla szef firmy, ekologia jest jednym z priorytetów Mondi.
Temat ekologii to jest z jednej strony temat rynku, świadomości konsumentów, odchodzenie od plastiku, większe używanie materiałów łatwo odnawialnych, tak właśnie jak papier. Więc ekologia, tutaj także widać to, co staramy się zaprezentować, jak w codziennym życiu mamy wpływ na tę ekologię.
Jak na piknik przystało, nie zabrakło także atrakcji kulinarnych. Na gości imprezy czekała strefa gastronomiczna. Podsumowaniem imprezy było ułożenie specjalnie przygotowanych puzli i wspólne pamiątkowe zdjęcie. Sądząc po frekwencji i nastrojach gości, impreza była udana. Tak samo podsumował ją dyrektor firmy, który nie wyklucza rozbudowy zakładu.
To jest jedna z najnowocześniejszych firm w skali naszego koncernu, to jest także jedna z najnowocześniejszych firm i co najważniejsze, z potencjałem rozwoju. To, co jest w tej chwili tutaj, jest, można by tak powiedzieć, e, początkiem e, możliwie większej fabryki. Więc e, część tego terenu, który teraz tutaj jest niezabudowany, być może kiedyś w przyszłości, jak biznes będzie szedł dobrze, będzie także pod halą i tam będą stały równie nowoczesne maszyny jak te, które teraz mamy.
W bliższych planach firmy Mondi Simet są również kolejne pikniki z bezpieczeństwem, ekologią i dobrą zabawą w rolach głównych.